Siemano, siemano widzowie i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku już się możecie domyślać, co będziemy robić, a mianowicie będziemy grać w nowy Easter Event w Rebirth Champions Ultimate. Jeszcze przed rozpoczęciem możecie zostawić subika i lajka w górę, by mnie zmotywować, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do odcinka. I słuchajcie, na samym początku przeczytam sobie update, tylko zobaczymy, co jest w ogóle w tym update'cie, więc tak, zaczynamy. Mamy ekran, no to już się to rzuca w oczy, już się rzuca w oczy to jajko. Tu mamy, nie wiem, ile mamy tych jajek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Mamy 12 jajek, tak? Mamy 12 jajek, a za skończenie mamy jakiegoś takiego peta mocnego. 5 ekskluzyw jajek. Za 10 mamy jedno takie ekskluzyw jajko darmowe. I tu za 50, kto... Pierwsze 50 osób, które to zdobędzie, dostaje takiego peta Supreme. No, jest mocno. Dobra, 3 nowe jajka, 34 nowe pety, no, Easter eggs, currency, czyli no po prostu te jajka. Upgrade'y Easter, Easter rewardy, nowe itemki eventowe, leaderboard Easter, Chocolate Event Egg, to ja, Chocolate Event Egg. Nie wiem, co to jest jeszcze. Chocolate Event Egg, ale na pewno zaraz się przekonamy. Lucky Egg Hunt. Lucky Egg Hunt. Nie mam pojęcia, co to jest. New Achievement. Czyli tutaj zaraz sobie wejdziemy, zaraz sobie zobaczymy, co to jest. Co to jest. A, coś takiego. Okej. Exclusive Easter Pack, is Exclusive Easter Egg, New Easter Shop 8 Items, Easter Supporter Pack, no i tam Other Hoverboard Achievement, buff, no i naprawione bugi. Tu w ogóle widziałem, że pierwsze jajko jest na spawnie. Hidden somewhere in spawn. Więc nie wiem, gdzie ono w sumie, kurde, może być. Jest pikselowe jajko z tego, co widzimy. Więc gdzieś, no, zaraz spróbuję je znaleźć, a jak nie, no to trudno, a ja wiem, gdzie one może być. Kurde, gdzie jest ten chomiczek? Tu on gdzieś jest. O, jest tu jakieś jajko? Kurde, nie ma. Nie ma, nie ma jajeczka żadnego. No, nie ma, dobra, dobra. Nie chcę mi się szukać. Wchodzimy, słuchajcie, do Easter Events. Zobaczymy, co tu jest. Wchodzimy sobie autoklikera. I tak. Odbierzemy sobie to jeszcze. Dobra. Easter Rewards. O! No to jest taki, kurde, Forever Pack. No, taki Forever Pack, tylko że tu kupujemy za tokeny. Tokeny się zdobywa za 10 minut grania w gierkę. Otworzymy sobie jajeczko. Easter Dog. Co on nam daje?
No, zaraz sobie to zrobię. I dobra, Easter Shop. Dobra. Takie tam rzeczy. No to pewnie czasowo, eventowo. Dobra, trzy takie. O, mam jakiegoś rera. Dwa daję, okej. I dobra, i co tu można robić? Tu jest jajko w ogóle. Te najlepsze. Easter Shop, czy w to wchodziłem? No tak, to jest to. O, mamy tu jajko! A nie, <laughs> skrzynka tylko. Dobra. Tu w ogóle UFO jest. Zaraz będziemy mieli chyba 300 tych. A dobra, nie o tym dzisiaj odcinek. Może to jest jakieś jajko, ty. Jest? Nie wiem. Kurde. RNG Egg. Zaraz sobie je znajdziemy, bo ja wiem, gdzie one może być. Te RNG Egg. Obstawiam. Easter Egg. Gdzieś w świecie Easter, no to prędzej czy później pewnie znajdę, nie? Na pewno zrobię ten egg hunt. A dzisiaj niestety będzie mało grania, słuchajcie, bo ja jeszcze muszę ten... Ja jeszcze muszę dzisiaj ograć update w Bubblegum Simulator Infinity. Dostaliśmy ticket. O! A nie, kurde, dobra. Nie wiem, nie, te skrzynki mnie tak nudzą. Dobra. Tu w ogóle dalej leci to, nie? Dalej to leci. Tu same skrzynki. Dobra, poszukam sobie trochę jajeczek, słuchajcie. W sumie to mogę otworzyć jajko. Dwa te. Otworzymy, zobaczymy, co nam dają. 7.5, o kurde, dobra. I w sumie no to poszukam chyba tego jajka, nie? Szukam sobie trochę jajeczek i zaraz do was wrócę. Okej, słuchajcie, znalazłem pierwsze jajko. Pierwsze jajko jest tutaj. Za Auramachin, pamiętajcie, za Auramachin, tutaj, w tym cave'ie. Możecie sobie je wziąć i mamy pierwsze jajko. Aha, no to jednak nie jest to jajko, no to nieźle, nie? No to nieźle. Dobra, słuchajcie, jajkami zajmiemy się kiedy indziej, bo naprawdę nie mogę, no nie mogę żadnego znaleźć. Więc tak, otworzymy sobie 6 tych jajuszek. Zobaczymy, co nam wypadnie. Okej. Dwa. Kolejne dwa. I zobaczymy. O kurde, ty. Mogę coś odpalić? Chyba nie. Nie wiem. Nie wiem, dobra, na razie nie odpalam nic. Nie wiem, kurde, nie mam pojęcia, gdzie to może być. No naprawdę, no skryte są niby easy, ale nie wiem, na przykład było jajko blisko traktora. Idę do traktorów. No i nie ma. No i nie ma nigdzie, no nie wiem. Tu też są schowane w Easter Event, ale nie mam pojęcia, coś da się tu wejść? No nie da się. Nie wiem, nie mam pojęcia, słuchajcie, ja sobie trochę pogram ten event. O! Wiecie? Mogę kupić, mogę kupić.
Nie wiem, czy na to się w ogóle opłaca wydawać, czy ja na coś mogę innego wydawać to? Chyba nie. Dobra, chyba nie. Easter Lucky X. Co jest? Dobra, nie wiem, co jest, ale ja sobie to szybko kupię. Dobra, mam mega bardzo dużo konfetti. Dostałem daily, dostałem achievement. Dobra, jakieś jajka są ponoć. Nie wiem. Jakieś jajka są ponoć. A kurde, mogłem jajko otworzyć, to bym miał większego laka jeszcze. Dobra. Shiny, shiny, epic shiny. Dobra, 37,5, dobra, nice. Już szybko to nawet się wbija. Ale nie wiem, słuchajcie, czy jest tu coś do roboty, tak? No nie widzę. Oprócz tego awczenia, na przykład na ticketach, albo na to, to spoko, spoko. Ale no, nie wiem. Taki kurde. Na pewno będzie jeszcze z tego update'u, na pewno będzie jeszcze odcinek z Egg Hunta, no to na pewno. Na pewno znajdziemy sobie, słuchajcie, wszystkie jajuszka. Odbierzemy sobie to, no i będzie oczywiście jeszcze opening, tak? Ekskluzyw jajuszek. Ale na razie, no nie wiem, zupełnie nie wiem, gdzie są te jajka. Event na pewno będę grał, ale zdaje mi się, że to wszystko na tyle, że to na tyle. Pokazałem wam raczej najważniejsze rzeczy. To wam pokazałem. To też wam pokazałem. No nie wiem. Dosłownie wszystko wam pokazałem. Możemy sobie jeszcze zobaczyć pety. No to pety tu macie z tego jajka, tego ostatniego. Tu są takie. Takie sobie tylko tego. No i tutaj takie, no fajne są, ładne na pewno, słodkie. No ale co? No myślę, że to tyle, nie wiem, co mogę nagrać. Więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Dzisiaj będę jeszcze nagrywał odcinek z Bubblegum Simulator Infinity, więc pewnie jutro wleci, a pojutrze wleci odcinek z znajdywania jajuszek, więc ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.